There's not much to do all I Cześć wszystkim, z tej strony ja i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Dzisiaj coś, czego jeszcze na moim kanale nie było e, Mianowicie TBR Jest to taki trochę nierealny TBR, bo ja ostatnio mam zastój I... I chciałabym tym filmem się zmotywować, żeby, żeby czytać więcej książek w przyszłym miesiącu, bo w tym miesiącu chyba przeczytam jedną i ja jestem jak. No tak. Mam nadzieję, że uda mi się przynajmniej dwie z tego, co tutaj Wam zaraz przedstawię, przeczytać, bo wiecie, zawsze dwie to więcej niż jedna, ale to jest mój taki ambitny. Stos książek, mały stos książek, może dla niektórych, dla mnie ostatnio duży. E, także mm, no co, no bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Ok, pierwsza książka, którą mam to Niewidzialne Życie Adilaru. E, jest to książka, którą zaczęłam chyba w maju i jestem na. Wila, bo mi się tutaj zakładka zgięła, na 139 stronie. Nie wiem ile to masz, 500? Prawie 600. E, jakby bardzo chciałabym to kontynuować, bo właśnie to mi tak siedzi od y, maja. W sensie jeszcze to w czerwcu tam trochę kontynuowałam. Właśnie y, te 40 stron, może przeczytałam y, kolejne, bo właśnie nie chciałam tego tak jakoś zostawiać, ale też potem nie miałam czasu i, i potem czytałam coś innego, więc. Y, Ostatecznie wyszło tak, że właśnie jestem na tej 139. stronie i tego nie ruszyłam dalej. I bardzo chciałabym to przeczytać. To jest mój taki priorytet, bo naprawdę to już się ciągnie ze mną od maja i bardzo chciałabym już to wreszcie skończyć, bo słyszałam dużo o dobrych opinii. No i co, w ogóle, ta okładka jest prześliczna, dalej, jakby, no zajebista. Jest to o Adile Ruktura, zawarła pakt z diabłem. No i od tej, od tej chwili. Nikt nie może jej zapamiętać. Ta osoba się może odwrócić, potem już, już jej nie pamięta, nie pamięta, że ją e, widział kiedykolwiek, że z nią rozmawiał, e, co się między nimi wydarzyło, e, i to jest takie właśnie smutne życie. No i ogólnie to się jeszcze tak chyba za bardzo nie rozwinęło. Nudzi mnie ta książka. E, no, gdyby mnie nie nudziła, to już dawno byłabym na minimum 300 stronie. Mm. Ale myślę, że to, to jeszcze nie jest ten jakiś czas, żeby ona się jakoś super rozwinęła, więc yy, wiadomo, yy, czekam aż mnie wciągnie. Yy, tutaj mamy Gołębia i Węża, czyli pierwszą część z trylogii. Yy, no i no, nie wiem o co chodzi w tej książce, moment. A opis z tyłu mnie tutaj na nic nie naprowadza. Yy, jakby po opisie za bardzo nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia czego się spodziewać. No, jest to taka, jak wiecie, możliwka, fantastyka. Okładka mnie zachęca. Nie, ja poważnie, ja już nie pamiętam o czym to jest, bo na pewno sprawdzałam, jak, jak to kupowałam, czy coś tam, ale no, już naprawdę nie pamiętam. Pamiętam tylko tyle, że bardzo chciałam to przeczytać, więc dalej bardzo chcę to przeczytać ze względu na okładkę. Mam też drugą część, którą kupiłam, ponieważ jakby ja byłam pewna, że mi się to spodoba. Jakoś dziewiętno włosy ułożyłam. Byłam pewna, że mi się to spodoba. Więc dalej to podtrzymuję, mimo że nie pamiętam, o czym to jest. <grych> Także no, ale coś właśnie tak czuję, że to mi się może bardzo spodobać, bo widziałam naprawdę też dużo pozytywnych opinii i właśnie... No, ludzie to bardzo polecają i mam nadzieję, że mi się też spodoba. Ja jestem dość wybrednym czytelnikiem, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o fantastykę, to, to właśnie, no nie wiem, coś tak czuję po prostu, że to mi się spodoba, nie? Więc dlatego bardzo chciałabym to też zacząć. Bo właśnie coś tak czuję, że to może być moja nowa miłość. Nie wiem dlaczego. Ja naprawdę nie pamiętam, o co to, to tutaj chodzi i o czym to jest dokładniej. Natomiast po prostu tak czuję w głębi serca, że to mi się spodoba. Mam nadzieję, że tak będzie, bo naprawdę brakuje mi książek ostatnio, które rzeczywiście jakoś mnie bardziej wciągną, czy może nie tyle co wciągną, bo jakby. Żeby skończyć książkę, ona mnie musi wciągnąć, bo inaczej zostaje moim DNF-em, jak na przykład y, nasz ostatni dzień. <grym> Pozdrawiam serdecznie. Brakuje mi książek, które mnie tak, wiecie, zachwycą jakoś, bo po Igrzyskach Śmierci naprawdę nie miałam chyba żadnej książki, która mnie właśnie jakoś tak zachwyciła. Naprawdę, Igrzyska Śmierci, trylogia Igrzysk Śmierci to jest nie najcudowniejsza moja ukochana trylogia ever. Czy ja bym kiedyś w ogóle mówiłam, chyba tak, chyba jakimś vlogu wspominam, bo ja ogólnie mało mówię o książkach na moim kanale. Także jeśli ktoś tu przyszedł, dlatego że jakby na mój kanał, że, że nagrywam TBR, to jakby od razu mówię, mój kanał nie jest oparty na książkach, ale jakby jest to jedna z moich pasji i, i uwielbiam te książki. Yy, tak, ale jakby chciałabym też trochę wdrożyć książek na mój kanał. Właśnie zacząć bardziej tym TBR-em jakoś bardziej tutaj wejść w książki, ale też mówię, ja ostatnio mam dość mocny zastój przez to, że właśnie w lipcu bardziej myślamy nad rekrutacją do szkoły i też jak... ja jestem taka, wiem, że większość osób ma tak, że czyta książki, żeby właśnie uciec od, uciec od problemów, nie myśleć o czymś i tak dalej, tylko że ja mam coś takiego, że jeśli ja rzeczywiście o czymś tak nadmiernie myślę, to... <grym, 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 kurde, zawsze musi mi coś Także jak o czymś nadmiernie myślę, to nie potrafi się nie potrafię się skupić na niczym innym. A żeby czytać książkę, muszę się skupić. Chyba, że rzeczywiście bardzo mnie wciągnie, to wiadomo, jest trochę inaczej, ale mówię ostatnio: nie ma takich książek, które jakoś mnie bardzo zafascynują i których, które będę tak wiecie, pochłaniać, czy po prostu nic więcej nie chcę robić, tylko czytać tą książkę. Wiecie, nie mam czegoś takiego ostatnio i bardzo mi tego brakuje. I nie wiem, dlaczego powiedziałam to na jednym tche, tchu. Na jednym tchu? <tche>? Tchu. <tru> wow. Mam jakiś natłok słów. Kolejną książką jest Almond. Ten, który nie czuł. I to mnie bardzo ciekawi. Jestem bardzo ciekawa tej książki i bardzo chciałabym ją przeczytać. I nie wiem, ile jeszcze razy powtórzę to słowo. Jest to książka o chłopcu, o głównym bohateru. Nie mam pojęcia, jak czyta się jego imię, dlatego go nie wymówię, bo, yy, bo nie. Główny bohater nie odczuwa żadnych emocji. Ma Alexytymię, przez którą właśnie nie odczuwa żadnych emocji. Nie czuję radości, smutku i innych, właśnie takich emocji. No i w dniu 16. urodzin tam sobie spotyka jakiegoś chłopca, który jest, który jest agresywny. Ja tego nie czytałam, żeby nie było. Ja to wszystko biorę z okładki, także żeby nie było. Każdy sobie może zobaczyć, tak? No i tutaj jest, że w dniu 16 urodzin jego mama i babcia podają ofiarom brutalnego napadu. On potem spotyka jakiegoś chłopaka, który jest agresywny, który czuje aż za dużo, jak to jest napisane. No i oni mają mimo wszystko do siebie jakoś dużo do powiedzenia, tak? Tak jest właśnie napisane w opisie. I jestem tego bardzo ciekawa. Też dużo właśnie opinii o tym słyszałam mieszanych. Ale mimo wszystko myślę, że mi się spodoba. I następnie mamy, gdzie śpiewają braki od y, Deli Owens. Jest to kryminał. I mi ostatnio bardzo brakuje kryminałów, a słyszałam, że ten jest bardzo dobry, także chciałabym bardzo go przeczytać. I też na okładce nie ma za bardzo y, o tej sprawie tutaj co ma być, nic za bardzo, oprócz tego, że jest y, jakaś. Kia, To jest imię Serce historia Kai. Nie wiem. Chciałabym przeczytać jakiś kryminał, a że to od dłuższego czasu siedzi u mnie na półce, to postanowiłam, że wreszcie czas na to przyszedł. Więc no więc co? No, ja lubię kryminały ogólnie, bardzo lubię oglądać kryminały i, i czytać. Czytać też lubię. Mm. Chociaż szczerze mówiąc, mało przeczytałam kryminałów w swoim życiu. Bardziej były to kryminały Agaty Christie. Mm, nie wiem, czy jakiegoś innego autora czytałam kryminały. So, ja nie jestem wybrednym czytelnikiem, jeśli chodzi o kryminały. To na pewno, bo ogółem jestem wybrednym czytelnikiem, ale jeśli chodzi o kryminały, mówię, nie czytałam dużo kryminałów w swoim życiu. Także tutaj nie mam za bardzo o co się zahaczać. Tak to nazwijmy. Dużo oglądałam kryminałów, to na pewno, bo ja bardzo lubię takie rzeczy, bardzo lubię czytać o sprawach kryminalnych, bardzo lubię słuchać o sprawach kryminalnych. Bardzo lubię oglądać seriale kryminalne, nawet takie, wiecie, typu Kuba Giniarze, które. Jest to bardziej paradokument, ale taki właśnie kryminalny, których sprawy nie są jakieś super mocne, nie? To wiecie, to, to jakoś. Mm. Ja to oglądam bardziej dla wątków prywatnych, jakby szczerze mówiąc, ale ja nie jestem wybrednym czytelnikiem, jeśli chodzi o kryminały, bo ogólnie to jest. Chyba, że naprawdę będzie to jakoś bardzo przewidywalne, a nie sądzę. Mm. No to co, no to jestem ja tego bardzo ciekawa i myślę, że mi się spodoba. So, y jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz, y nie wiem, napiszcie swoje TBR na, y na sierpień. Więc adios!